Siema wszystkim, w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic trzy Zmierzch Bogów. E, no i w tym momencie będziemy się kierowali, z tego co pamiętam, do Goty, która jest tutaj. My jesteśmy tu przy Okarze, a Gota jest tutaj. E, z tym, że chciałem jednak po pewnym przemyśleniu najpierw się skierować do Montery. Tylko jakąś taką mapę tutaj, jakoś się muszę obrócić tutaj gdzieś. Tak, jakoś tam. Przestań, bez i nie wygłupiaj się. Ehm, więc tak. Przez kilka dni nie było odcinków, tak, wiem o tym. I w sumie... W tą... Gro, gro, uspokój się, tak, wiem, doczytywanie świata, doczytaj sobie te wszystkie drzewka, liście, chmurki, góry i tak dalej. Um, odcinków w sumie jeszcze nie chciałem <laughs> nagrywać, szczerze wam powiem. To takim spowodowane było takim trochę moim, moją fascynacją wejściem do Golda w LoLu i tak sobie stwierdziłem, że kurde, tak się zajebiście gra, to sobie pogram jeszcze, ale ludzie już zaczynali mi spamić, kiedy Goty, kiedy Zmierzch Bogów, więc stwierdziłem, że dobra, odstawię i trza, trzeba coś nagrać, nie? No więc nagrywamy. A przy okazji też możecie słyszeć, że, że, że to jest trochę inny tutaj odgłos myszki. Um, chyba nawet trochę głośniejszy niż poprzednia, ale szopie wprawiłem nową, nową klawiaturę i nową myszkę. Znaczy w sumie nową klawiaturę, ale myszka była w zestawie, więc why not? Um, także... Także, także, także... No mam nadzieję, że jakoś nie będzie to bardzo przeszkadzać. Gro, przestań. W ogóle gdzie ja idę? Co tu się dzieje? Tysiąc ścierwojadów. Jeżuż, a masz! Ty też, a masz. I ty też. Jaka farma kurczaków? I jeszcze jedna. Gro, no come on, no. Farma kurczaków. <laughs> Ja tak kocham. O ty, jak się, jak się... Taki żeś cwany, co? No i gin teraz. Dobra. Um, gra się tutaj musi trochę podoczytywać na początku, także te lagi... Te lagi są zawsze, kiedy tak sobie odpalę Gothica trzy na początek. E, ja się kierowałem do Montera, tutaj gdzieś w ogóle zszedłem z kursu chyba. Jezus, ja tu do, Mor- do Nordmaru biegnę. To tak chyba zły kierunek, tutaj gdzieś muszę iść. To sobie pobieg- pobiegniemy tak przez las jakoś. E, bo ogólnie w komentarzach ktoś mi pisał, że gdzieś koło Montery jest, jest ktoś, kto... Kiedy z nim pogadam, to wtedy będę mógł pogadać z tym magiem w Okarze, tak przynajmniej mi ktoś napisał. I oczywiście tam jeszcze był ktoś, kto mnie tutaj oskarżył o nieczytanie komentarzy, bla bla bla.
Więc tutaj dla takiej świadomości wszystkich, którzy tak myślą, ja czytam wszystkie komentarze, tylko kiedy gram, nie o wszystkich pamiętam po prostu. I na przykład jeżeli napisaliście mi jakąś radę, a ja jej akurat w odcinku nie wypełnię, to nie bijcie mnie za to, ale no ja mam pamięć... Ee, jak nie wiem, jak coś, co w ogóle nie o pamięci. Jaka rzeź? Jaki mord? Ehm, czemu nie mogę zabić tego ścierwojada tutaj? Na przykład tego. Nie wiem, co się dzieje. A. Jeszcze jeden tu gdzieś, słyszę go. Słyszałem go. A nie, to nie. Eee, więc... Cóż. Hmm. No i nie, co... O, żębacze. Dobra. Ażbym sobie chyba grę zapisał, bo się trochę ich boję, chociaż mimo, że to jest łatwy poziom, to... Gro, przestań się przycinać, jak, jak, jak ja tego nie cierpię, no. Dobra, strzelimy sobie... E, quick save, a fuck, wiecie co, tu jest problem? E, bo w tej... Jezus, w tej klawiaturze nie ma F, F pięć, F pierdół. Także mogę sobie zmienić sterowanie, na przykład, żeby mi zmienił e, tych takich F pięć, takie pierdoły. Szybki zapis na przykład na, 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 na... Żeby mi się zapisywało na przykład... Hmm. Na przykład, kurde, tu. O, taki będę szprytny. Kliknę se to. I nastał quick save, bardzo ładnie. Co my tu mamy? O, tutaj właśnie powinien być tak ma ten mag z tego, co mi ktoś pisał. I ktoś tu sobie, sobie tu stoi. W ogóle worki pszenicy z questów Gothicu trzy, nie chciałem się nawet tego usunąć. Okej, nie wińmy ich za to. Mogło im się na przykład nie chcieć. Gro, doczytaj się wreszcie, Jezus Maryja. Dziękuję. Kim ty jesteś? Roland. Witaj, magu.
Witaj, magu. Wyglądasz na strapionego. Co cię gnębi?
Czekałem na ciebie. Być może to właśnie ty jesteś tym jedynym. Spokój mojego ducha od czasu do czasu zakłócają bestie, które wałęsają się wśród tych jaskiń.
To stoi na drodze mojego rozwoju jako maga. Sprawisz, aby te monstra osunęły się w niebyt?
Mam je zabić?
Tak, powinieneś pomóc odzyskać spokój mojej duszy. Czyn twój zostanie wynagrodzony, a to, co otrzymasz, stanowić będzie klucz do tego, co dopomoże ci tu, w tej krainie i posunie naprzód twą misję.
O Jezus Maria, te dialogi, te dialogi... <laughs> Pomogę usunąć ci tę wredne stwory nasienia szatana w niebyt, drogi Rolanie.
Dobrze. Myślę, że muszę pomóc ci uwolnić się od tych bestii.
Naucz mnie czegoś.
Naucz mnie czegoś o prastarej magii.
Czy to, czy to nie był ten, który mnie mógł... Tak, panie!
Pokaż mi, jak używać magicznych kosturów.
Dobrze.
Jezus, no nareszcie cię znalazłem, facet. Gdzie tu się otwiera ekwipunek? Tap. Tap? Nie tap? Czemu i? Ja chciałem tabem. Jezus, czy w tej grze zawsze musi się wszystko rozwalać w tym sterowaniu, no? Ekwipunek, backspace. What? To chcę. No. Ha, okej, czyli teraz mogę sobie kliknąć to. No i mamy ładny kostur maga, który daje mi max manę czterdzieści. Okej. Tutaj gdzieś powinny być jeszcze czary, na przykład takie. I sobie kliknę na przykład kula ognia na trójkę. E, no i w sumie tyle. Nie, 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 jeszcze jedna rzecz. E, to zamiast miecza. Chociaż kurde. No dobra. Ten nowy quick save i lecimy. E, czy to, co mam uwolnić go od tych bestii, znajduje się tutaj, czy co? Ja nie wiem. Dobra, no wejdę sobie. E, jaszczurka! Giń, stworze szatana! Co my tu mamy? Więcej jaszczurek. I... Nie mamy tu, kurde, w sumie absolutnie nic, tak? Są jaszczurki. To zawsze coś. Nie, ale bez kitu- nie, coś to słyszę, coś słyszę. Jest pełzacz! Nie wąż Bezi! Jezus, jesteś głupi. Puf! A masz! A masz ty, gnido! Giń od męcia szatana! Nie ma many. Dobra, to czas, żeby walczyć.
Jak one leją? What the fuck? Serio? Okej, um, zrobię tak. I zrobię tak. Jezus, jak ja cię nie cierpię. Co to jest bestia? What? Co to jest bestia? Aha, to chyba o to mu chodzi, bestia. No dobra, sobie zaznaczyli. I co teraz zrobisz, gnido? Podejdź no. Chodź na solo. A teraz uciekasz, co? Patrz na to. Puf z tyłek. I teraz płoń. Płoń. Płoń, płoń, płoń. Tutaj jest ta bestia cała, tak? Coś tu widziałem takiego. To są zwykłe jaszczury. No ale skoro... No dobra. Strykniemy tak. No i chodź tu, bestio. Padasz na strzała. I ty. I ty. To wszystko? Ja... Dobra, co my tu... Co to jest, gargulec? Jezus, jakże te... Ja... <laughs> Jak się wystraszyłem! Zginiesz za to! Nie chrząszcza B... Jezus Maria, to jest debil. A masz! Dobra, wiecie co, będę sobie musiał dokupić te mikstury many jakoś. Czy coś, nie wiem. Bo one mi się kończą. No dawaj, dawaj, dawaj na szolo. Dobra, poklikam go po prostu. Na szczęście on się nie broni. O kurde, no ten to może być chyba już problemem, więc się, się trochę... Pójdę do tyłu. Dobra, ciebie mogę na klatę wziąć w sumie. Ale tego pana tam gargulca to już nie bardzo. O ty! Taki żeś cwany, co? Możesz... A masz. Dobra, um... zobaczymy, jak mi pójdzie w sumie. Walnę sobie tutaj jeszcze raz tego quick save'a całego. Bierzemy kulę. I strzelimy. No... Nie ma tragedii w sumie.
Dobra. W sumie mam ostatnią miksturę teraz. Więc panie Gargulcu, zróbmy to polubownie. Hmm. Przydałaby się regeneracja many, wiecie? Tylko nie wiem, gdzie to... Dobra, na ciebie jeszcze będę mieć chyba manę, chociaż idzie pełzacz. Biegnie pełzacz z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Byle nie do Goroli. Jezus Maria, ty gnido! Jak ja cię nie lubię! Tak się chcesz bić, co? Czemu to schowałeś, Bezi? No, ty jesteś głupi. No i co się bronisz? Co się bronisz? Myślisz, że ci to pomoże w czymkolwiek? Taki żeś cwany, co? Taki cwany jesteś. Kurde, będzie się bronił, frajer jeden. Dobra, um, teraz wszystko fajnie, ale ja nie mam many w ogóle, nie mam... Hmm. No i tutaj jest problem. Coś tu jeszcze jest. Tu jest fajna skrzynia jakaś, którą bym sobie otworzył w sumie. Um, nie wiem, co zrobić. Chyba, go, że, chyba, że go z miecza dam radę, ale jakoś mi się to nie widzi. Ale spróbujmy. Dobra. Pokaż, na co cię stać. Ale nie jeden raz. Łe, dobra. Co my tu mamy? Ciężką skrzynię. W ciężkiej skrzyni mamy miecz runiczny i tyle. Co to jest? Mnóstwo złota. Złoty kielich. Chwila, co mi tak. Pierścień, złoty kielich, lutnia, kosztowności, mikstura many, moneta, mnóstwo złota, mnóstwo złota. E, kosztowności, mnóstwo złota, mikstura, złoty kielich, mnóstwo złota. E, tutaj nic, jakiś pierścień tutaj znowu. Właśnie, może sobie te pierścienie jakoś poklikam, co my tu mamy. E, Max Manę na pewno sobie wezmę. A, i w sumie może jeszcze coś takiego się przyda. Dobra, tu gdzieś jeszcze był chyba drugi kufer, o właśnie tu. To jest stara skrzynia. W starej skrzyni mamy trochę mikstur many, miksturę wytrzymałości. Możemy sobie golnąć.
Okej. No dobra. To skoro w sumie tutaj to wszystko, to możemy wracać na, na zewnątrz. Powiemy temu magowi, że zabiliśmy tę bestię. Nie wiem, co za to dostanę, ale... Czy tutaj coś jest? O, szkielety! Dobra, i w sumie, wiecie co? Myślę, że za niedługo sobie zwiększymy ten poziom trudności z powrotem. What the fuck? Ha, frajer! Bo skoro już mam kulę ognia i tam... Kurde, wiecie co? Najfajniej by było, gdybym miał już ten... Um, regenerację many, to wtedy na pewno by, bym sobie ten poziom zwiększył. Ale... Co my tu mamy? Skrzynia mistrza przywołań. Wow. Smoczy ząb. Obrażenia od ostrza dwieście pięćdziesiąt. Ja tutaj chyba przyszedłem trochę za wcześnie. <laughs>
Za ciężkie.
Ale no to spoko. Mistrz przywołań to chyba jest jakiś boss końcowy. I on tutaj się chyba faktycznie pojawi, ale przy końcu gry, no. Dostałem smoczy ząb. Potężny oręż, którego nie powstydziłby się żaden łowca smoków. A cóż. Niech tam sobie będzie. Dobra, wracamy z, naszym, z naszą motyką ładną tutaj. Co my tutaj mamy? Panie magu, co mi powiesz?
Ciemnych sił, które pragną twojej zguby, jest kilka, ale zmiażdżysz je swoim żelaznym uściskiem. Oto klucz do skrzyni zawierającej zwój, który da ci wskazówki, jak zdobyć nowe umiejętności.
Dziękuję.
Nie śpiesz się, bowiem będziesz potrzebował jeszcze dwóch kluczy.
Super.
Gdzie je znajdę?
Wśród tych, którzy zwani są moimi braćmi, dwóch z nich znajdziesz w Faring i Gocie. Z trzech kluczy powstanie jeden.
Jeden, by wszystkie złączyć, odnaleźć i takie tam, znam to.
Po co tak wiele kluczy?
Być może to właśnie ty jesteś tym jedynym, ale przed tobą jeszcze wiele ścieżek. Wszystkie ścieżki zbiegają się w tę jedną, jedną, jedyną. Tylko tak zdobędziesz potrzebną wiedzę.
Okej, pana w gocie już znam, to chyba teraz będzie ze mną gadał. I tego trzeciego znajdę gdzieś Faring, tak? No spoko. Okej, no to teraz bym mógł sobie pogadać z tym gościem w gocie, ale jego sobie zostawimy trochę na później. E, najpierw ja sobie bym chciał um, odwiedzić Monterę, zobaczyć, czy tam jest w ogóle coś ciekawego do roboty. Eee, tak, gro, laguj się dalej. Ja sobie zrobię save'a za ten czas, póki ty się będziesz lagować. Ehm, o, no tak. To przecież sobie walnęli takie coś. Tutaj takie coś, jo. Patrzcie, jak się postarali, jakieś namioty szczelili. Tu w ogóle jakieś ciało sobie leży tak randomowo, tu kolejne. Um, ogólnie pamiętam, że tutaj dosłownie nic się nie robiło, bo tutaj są same takie randomowe jakieś orki. Wojownik, wojownik, zwiadowca, wojownik. Dobra. No to co, ja sobie polecę do Montery, zobaczę, czy tam coś w ogóle jest do roboty. Przestań lagować. Znaczy, lagować, przepraszam, to się nie mówi lagować, bo lagować jest, jeżeli byłyby problemy z połączeniem. To powinno się mówić przycinki chyba. Albo, no przecinek chyba. Bo lagi to jest co innego, tak. Bo już by ktoś nie mógł poprawić. Dobra. Zobaczmy, co mamy tutaj. Ork. Siema, orku. W środku mamy więcej orków. No tego bym się nie spodziewał.
Wolałbym raczej jakiś porządny kawał mięsa.
Tomasz. Witaj, Tomaszu.
Mora nigdy nie przerywa orkowi. Pamiętaj o tym.
O ty gnoju, no. Weteran, wojownik, łowca, wojownik.
Gorzej już być nie może.
Jezus, panie. Pogadać bym chciał, no. Tu coś jest?
Musimy to przemyśleć. Mora obyś miała dobry powód, żeby mnie budzić. Musimy uderzyć tam.
Eee. Wojownik, weteran, weteran, wojownik. Weteran, wojownik, Jezus, tu sobie pogadać z nikim nie idzie nawet, no. Super. A tutaj coś macie chociaż? Kim jesteś? Wojownikiem. Nie spodziewałem się tego. Wow. To jakieś rusztowania se zrobili cwaniaki. Może mogę z nim z kimś pogadać tutaj? Niewolnik, niewolnik. Jezus Maria. Halo?
Niewolnik. Mogę wejść na rusztowanie jakieś? Niewolnik. Tu bez kitu nic nie ma do roboty, no. Łopata. Łopata. A na co mnie łopata? Bezimienny skacz, wychodzimy stąd. Ork. Uuu, mamy kufer. Jakaś kusza, orkowa kusza. Ej, to są fajne rzeczy, to sobie klikniemy save'a. Zrobimy sobie tak. I, i bierzemy. To jakieś miecze. Włócznia, fajka wodna, tutaj kuferek. Bezimienny masz... Jezu, źle to zrobiłem. Miałem samym prawym kliknąć. Dobra, ee, pa, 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 pa. Nie, to już nic nie mam. Dobra.
Powtarzam, że trzeba być.
Serio? Tutaj nic dosłownie nie ma do roboty? Tak, tak serio? Żadnych nawet bardzo pobocznych questów? Arena w ogóle jest do zrobienia?
Musimy to przemyśleć.
Nawet areny nie... I, a nie? Ktoś...
Masz jeszcze coś do zrobienia.
Nawet z nim pogadać nie mogę, co to jest?
Jestem pewny.
Ciekawe, ciekawe czy usunęli sobie tam skrzynię taką jedną.
Musimy to przemyśleć.
Bo w zwykłej trójce to była skrzynia z tysiącem sztuk złota. Usunęli ją? A, usunęli. To już cwaniaki. No dobra, no to, to tak perfidnie nie ma dosłownie nic do roboty, no tak... Tak...
W ogóle nie powinno nas tu być.
Tak chamsko <laughs> po prostu. Nie wiem, może w tym zamku coś będzie chociaż, no. Mogę wejść? Mogę. Halo? Wojownik, najemnik, Omert.
Zostaw mnie w spokoju.
Ja pierdolę. Tak już bez kitu. Wojownik. Kan! Cześć.
Czego chcesz, człowieku? Jestem zajęty.
Dlaczego sprzymierzyłeś się z Thorusem?
Bo jest mądrzejszy od ciebie.
Co mi wbijasz, co? Co ci zrobiłem?
Kiedy uderzycie na Gotę?
We właściwym czasie. Czekamy na odpowiedni moment.
Gdzie będzie skierowany kolejny atak?
Na twój czerep, jeśli nie przestaniesz zadawać tylu pytań.
Czy Geldern będzie atakowany?
Czemu pytasz? Ludzie mają długie jęzory, a ja mam ostrą klingę. Uważaj!
<laughs> Wojownik.
To, żem se pogadał, no żeż po prostu, że mnie kurwica strzeli. Tu nie ma... Po co ja tu wchodziłem w ogóle? Jezus Maryja. Co za ludzie. Dobra, panie czasomierz. Słyszę, że koniec czasu. No dobra, no to w takim razie, skoro tutaj dosłownie nie ma nic do roboty, no bo kurde. Wojownik, żołnierz, tu jest jakiś Udolf. Handluj. Co tu masz? Miecz dwuręczny z rudy.
Wolałbym raczej jakiś porządny kawał mięsa.
Dobra, sprzedam ci to i... Nie, to sobie zostawię.
Zawsze powtarzam, że trzeba być stanowczym.
Sprzedam ci to i to. I to ci sprzedam. Masz i to.
Mory to same kłopoty.
To i to. I daj hajs. Dziękuję.
Wszyscy się
Um, że tak to powiem...
Doskonale wiesz, skąd biorą się nasze problemy.
Dobra, no to w takim razie to nie ma nic do roboty, jak widzicie, tak, tak faktycznie. Może z tym Kanem jeszcze będzie coś kiedyś do zrobienia, nie wiem, jakiś quest, może kto wie. Bo poza nim to w tej Monterze dosłownie nic nie ma. Nawet na farmie wszystkich wywalili, chociaż nie, tam ktoś jest, chwila. Panie... Co to jest w ogóle?
Witam.
Co to za jeleń? To też się uśmiałem, ci powiem.
O co chodzi, magu?
Jestem geniuszem! Jestem wspaniały! O to chodzi! Zapytaj mnie, dlaczego tak jest!
Dlaczego?
Stworzyłem przerażającą, acz potężną miksturę, która potrafi przemienić w demona tego, kto ją wypije!
To niebezpieczna mikstura, magu. Taka mikstura mogłaby wyrządzić dużo zła w Myrtanie, jeśli trafiłaby w nieodpowiednie ręce.
Głupcze! To samo można powiedzieć o każdej miksturze, każdym artefakcie i każdym przedmiocie, który posiada jakąkolwiek moc! Dokonałem przełomowego odkrycia, a my musimy być otwarci na postęp, zamiast się go bać.
Niemniej jednak...
Aj, dość już tego gadania. Słuchaj, wydaje mi się, że tylko dwie osoby nadają się do tego, by otrzymać tę miksturę.
To jest dziwna rozmowa, ale... No,
Co to za ludzie?
Gorn i Thorus. Idź i zapytaj ich, czy chcieliby kupić tę miksturę. Sprzedam ją temu, kto da najwięcej.
Zrozum, magu, że nie mogę się zajmować takimi sprawami. Jestem zbyt zajebisty, zbyt potężny i ogólnie zajebistość aż ode mnie kipi, żebym mógł zajmować się takimi błahostkami jak mikstura zmieniająca ludzi w demona.
Zrozum, magu, że nie mogę się zajmować takimi sprawami. Całą swoją uwagę muszę poświęcić misji, którą mi powierzono. Misja ta ma między innymi doprowadzić do tego, że szaleńcy tacy jak ty zostaną zamknięci w lochach. Na zawsze.
Trzymaj się ode mnie z daleka, albo zamienię cię w pryszcza na orkowym zadzie.
Co ty?
Tylko nie popełnij błędu.
Jeszcze...
Na pewno masz coś lepszego do roboty.
Jeszcze tak randomowo ci się głos zmienił, tak? To, to... Zamienię cię w pryszcza na orkowym zadzie, to... O. Kolejny. No dobra. To w takim razie tutaj się będę z wami żegnał. Tu będę się z wami żegnał. E, Super Quest tutaj nam się szykował, ale jednak, jednak chyba go zepsułem. No dobra, to w ta- każdym razie tutaj będzie, będę kończył odcinek. W następnym odcinku będziemy się kierowali do Goty, ale aby pogadać sobie z Gornem. E, w każdym razie, no cóż, tu się z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie. Gdzie był przycisk, którym wyłączyło się nagrywanie? Eee, to było to.